Jestem tutaj, aby upomnieć się o najbardziej prześladowaną religię na świecie, to znaczy o chrześcijan. I najlepiej to widać, ten skomplikowany proces, na przykładzie Nigerii. To znaczy tam, gdzie są chrześcijanie, to możecie zobaczyć. Jest wolność, wolność religijna, wolność polityczna, jest edukacja. Każdy może wybierać sobie, co chce. Natomiast tam, gdzie wchodzi ten islam, to możecie zobaczyć, proszę bardzo, to jest tak, zakazana edukacja zachodnia, prześladowane kobiety, mordowane dzieci. Wszędzie, gdzie oni się pojawiają, niszczona jest wolność w każdym wymiarze. I spójrzcie teraz na Europę, która zapomniała o swoich korzeniach. Wszędzie, wszędzie w tym budynku, gdziekolwiek wyjdziecie na ulicę, widzicie ślady chrześcijaństwa. Widzicie w architekturze, na ulicach, wejdziecie do pierwszej lepszej biblioteki, wszędzie widzicie ślady chrześcijaństwa. Nawet jeżeli spojrzycie na nazwy niektórych grup, które są w tym parlamencie, mimo że często już nie mają z tym nic wspólnego, mają chrześcijańskie nazwy. I my zamiast się o nich upomnieć, zamiast zastosować narzędzia, które mamy, na każdej sesji wspominamy o różowej ideologii, o zielonej ideologii, a zapominamy o naszych korzeniach, o chrześcijanach. Musi się to zmienić, bo to jest to, co stanowiło siłę Europy.